Co, szkodniczku? I super wyglądają, naprawdę ładnie. Creme brulee frappuccino. No, moi drodzy, siadam tutaj z wami na chwilę. Jesteśmy u nas i zachciało mi się kawy takiej, wiecie. I zobaczyłam jakąś nowość w Starbucku. Creme brulee frappuccino. Zobaczmy, czy smaczne. Bardzo mało frappuccino.
Frappuccino to jest cappuccino zimne.
Bardzo mało lodu, o to mi chodzi. Frappuccino to musi być zimne, spróbuj. Ale smaczne.
Dobre.
Spoko, nie? No i chyba jedna z lepszych. A Radosław sobie kupił już kiedyś brał. Dragon Coconut Starbucks Refresher. Czyli spróbujemy też. Jeszcze nie piłeś, nie obśliniłeś.
Ale ty mi teraz obślinisz. Statków nawpuszczasz.
No refreshing. O Jezu, jak mam wielki, wielki tutaj
Atrybut.
atrybut w tej kamerze.
Nie w tej kamerze, kochanie.
Kupiłam wam coś, wam pokażę, taki zrobię haul na zewnątrz. <laughs> Zobaczcie, jaką przepiękną kupiłam piżamę. Czekajcie, niech wyłączę twarz, bo mnie śledzi. Zobaczcie, jaka końcówka, w ogóle taka haftowana, biała, biały koton, taki prawdziwy koton jak prześcieradło, można by powiedzieć. I ja myślę, że ja będę to nosiła normalnie. Przepiękne to jest. Wzięłam w rozmiarze 14, bo jest takie dosyć duże, także moje atrybuty powinno mi tutaj zakryć normalnie. I do tego są spodenki. Te spodenki też bym, powiem wam, nosiła. To są takie 3/4. Zobaczcie. I też właśnie z takim czymś. Mi się wydaje, że świetne to by było na plażę.
Greckie to takie bardzo.
Greckie, santorińskie, no. Albo zanzibarskie. Też może być do Zanzibaru. Ale zobaczymy. Przypuszczam, że będzie mocno prześwitywać. Ale na strój kąpielowy? O wow! Ale będzie mnie korciło, żeby...
Dobry pomysł.
Ale ta góra 14 jest bardzo spora. Mam nadzieję, że mi nie spadnie z dupy. O, jeszcze mam dużo luzu. Mam nadzieję, że mi nie spadnie z dupska, ale bardzo ładna. Dwie dyszki kosztuje. Jakbyście chciały, chcieli, to proszę, zapraszam do Sainsbury's. Nic mi za to nie płacą, <laughs> ale mają fajne piżamy. Marks & Spencer i Sainsbury's, nie? Mają fajne piżamy, a ja ostatnio tak dosyć często sobie wymieniam, żeby się dobrze...
A Asda stroje kąpielowe.
A za stroje kąpielowe? Kiedyś miała.
No kiedyś tylko tam kupowałaś.
Mhm. Ale to jak nosiłam dwuczęściowe, teraz już nie noszę dwuczęściowe.
No i błąd.
Mieliśmy jechać do TK Maxa, bo dzisiaj TK Maxx oferuje swoim pracownikom 20% zniżki.
No ale mamy cię.
Ale wszystko mamy. Ale ładna dziewczyna tam ma komplet. Widzisz taki zielony? Widzisz, tam idzie? Takie długie włosy.
Taki trochę...
Oversize bardzo.
Nie, nie jest.
TikTokowy, to jest na pewno TikTok, na 100%. To coś takiego jak ja ostatnio z TikToka kupiłam, ten jumpsuit.
Jakie ja bluzy fajne zamówiłem.
No, to się okaże, czy one fajne będą.
Się okaże, czy rozmiary będą dobre.
Znaczy rozmiary, no to pokażesz, jak przyjdą. Także kończymy pić i jedziemy do domku, do Luneczki. Ja jeszcze pranko muszę wyciągnąć, już się chyba zrobiło pranko.
Musisz nagrać ten głośnik.
Jaki głośnik?
Pokazać ten głośnik, co kupiłaś.
No, byłam, wiecie co, byłam ostatnio u Gośki w Londynie i Gośka ma olbrzymią, olbrzymią kuchnię, dół, tak, ogólnie dół, tam gdzie mieszkają na dole.
Ogólnie dom.
Tam gdzie mieszkają na dole, ma kuchnię z salonem połączone, takie wielkie, wielkie pomieszczenie i miała głośnik JBL. Taki malusieńki, przenośny głośnik JBL. I tak muzyka grała, że później przyjechałam tutaj do domu i mówię do Radka, muszę się zapytać, co to za model. Nie powiedziała mi, ale akurat wyszedł jakiś nowy, tak? To Radek wziął ten nowy i powiem wam, że słuchamy muzyki cały czas. Cały czas, znaczy dzisiaj, od rana, dzisiaj słuchamy muzyki. Jak przyszedł, to słuchaliśmy muzyki, no później niestety ja pracowałam, ale jeszcze w gratisie do zakupu tego właśnie najnowszego był dodawany taki mini głośniczek z JBL i też super jakość, nie? I Radek mówi, że w pracy cały lepiej niż radio pracownicze.
Radio się, wiesz, jak ja jeżdżę, to traci zasięg, traci stację, a to jak włączę muzyka leci od samego początku pracy do samego końca.
A zasięg.
Non-stop.
A ładowałeś już?
Bez przerwy. Cały czas pod ładowarką mam.
Why?
No bo nie wiem, na ile starczy, nie ten.
No, ale nie może być cały czas pod ładowarką, zepsujesz.
No ale nie będę podczas i włączał, jak mi się nagle...
Ale jest chyba na 8 godzin, także się uspokój.
Nie wiem.
A i jeszcze mieliśmy brać Spotify, ale Spotify, znaczy Radek ma Spotify, ale Spotify może lecieć tylko na jednym urządzeniu. Także wynalazł Radosław Amazon, tak?
Też jest niby na jednym urządzeniu, albo na jednym koncie, bo to też nie wiem, jak to dokładnie.
No nie na urządzeniu, na koncie, no, nie, no jakoś.
Jedno konto, ale można chyba do 7 urządzeń zapisać.
Tak jak Thermomix.
Tylko nie wiem, czy jak to będzie działać. Czy jak ja będę w pracy i będę słuchał muzyki, to będzie to samo lecieć w domu. Też tak może być.
No, nie, mi się wydaje, że tak jak Netflix kiedyś był, że kilka ludzi, kilka rodzin dzieliło Netflix. Ale dobrze, że nie mamy Netflixa, co?
A, strata.
Może na zimę sobie znowu weźmiemy, bo ostatnio na zimę braliśmy.
No ale nie ma co oglądać. Tam większość, co ostatnio było, to były z Bollywood movies. To takie, no, nic nowego nie dawali, żadnych ten.
Na Netflixie? Ale chciałabym wam powiedzieć, zajebisty film na Apple TV to jest? Z prawnikiem i z aktorem, który się nazywa, który grał w Darko.
Donnie Darko.
Donnie Darko. I ten serial się nazywa Innocent Until Guilty. Tak? Czy jak to się nazywa?
Until Proven?
Proszę? Innocent Until Proven? No jak to jest?
Innocent po prostu.
Nie.
Cast.
Jaki serial, po prostu nie uwierzycie. Obejrzyjcie sobie. To nie...
Dwa sezony?
Nie, to jest jeden. Na razie 3 odcinki wyszły.
To jest to?
No! Ale powiem wam, że prześwietny serial. Jak nie oglądam seriali, to ten po prostu... Innocent Apple TV wpisz, to ci wyjdzie.
Presumed Innocent.
Mhm. Presumed Innocent, czyli uznany za winnego, uznany za niewinnego. I powiem wam, że naprawdę obejrzyjcie sobie, naprawdę, naprawdę polecajka. Nawet ty się powiedziałeś, że nie chcesz, nie chcesz, ale zaglądałeś, nie?
No.
Patrzyłeś, jak leciało, także fajnie wygląda.
A jak chcecie telewizję...
Nie możemy tego mówić.
Nie możemy? Aha, no to nie.
No to nie chcecie. <laughs> No to nie chcecie. Dobra, idziemy stąd. Idziemy do domu. Szkoda Luny tam samej, a tu w cieniu, żeby to chociaż w słońcu było, to okej, ale jesteśmy
Ja muszę spodnie ściągnąć, bo mnie już uwierają.
w cieniu. Spodnie cię ubierają. Ale w cieniu nie fajnie. O, w słońcu zobaczcie. Od razu zupełnie inna bajka. A zaraz wam pokażę. Mam na sobie tą taką bluzkę, co kiedyś sobie kupiłam na interview, a zaraz wam pokażę klapki, buty, jakie mam. Kupiłam je kiedyś na Shein. Na pewno wam pokazywałam. I dopiero pierwszy raz je założyłam. A wiecie, jakie wygodniutkie to są takie sandałeczki. Zobaczcie, z paseczkiem. Ja akurat mam jasne beżowe spodnie i do tego mam zieloną bluzkę. I super wyglądają, naprawdę ładnie. Ta dziurka na palce taka mała, w sam raz. Zobaczcie, jaki przepiękny dzień. Ślicznie, a miało tak być brzydko. Jak ci trąbnę, mojego męża na ciebie naślę. Mój mąż ci nie podaruje takiego chamskiego,
Halo, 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 ja jestem żonaty, wynocha mi stąd.
prostackiego zachowania, żeby trąbić.
Jakaś larwa mi tu włazi do auta bez pytania. Buty nawet nie wyczesane.
Dzisiaj Radek do mnie w sklepie, właśnie byliśmy w polskim sklepie i Radek coś tam mówi, chodź tu larwo, czy coś w tym stylu.
Larwo, idziemy.
Ona na ciebie popatrzy. Co to?
Szampan.
Patrzyła na ciebie, że jej się szybko tak tłumaczyłaś?
Ta, i śmiech.
No ona się tak zaczęła śmiać, że tak na mnie mówi larwa. No jestem taka larwa. Już na mnie tak kilka lat mówisz, nie? Bo na Lunkę tak mówiłeś.
No i otwarł. Nie, na Lunkę mówię dzido. Larwo na ciebie mówię, bo z larwy zawsze się wykluwa motylek.
No i on już czeka te 18 lat. Czeka, czeka i się doczekać nie może.
Żeby się wykluć?
A, żebym ja się wykluła, może by się motylek zmieniła.
No, nie wiem, czy ta larwa właśnie nie jest jakaś taka...
Oszpecona, ćmowa. Ja jestem ćmowa larma.
O, ciem?
Larma. Jestem ciem, kapciem. Zobaczcie na te pomidory, jak stały w miejscu, tak i stoją, ale poczekajcie, poczekajcie. Te w szklarni mają już kwiaty. Pierwsze kwiaty tutaj. Znaczy już, wiecie, dużo mają takich, widać, że zaraz będą kwitły. Także to nie takie już, to cały czas dopiero. Dzięki, Radzie.
Oprócz tego zobaczcie na nasz groszek. Już taki do jedzenia w skórkach jest, nie? Już można jeść. Patrzcie, ile jego mamy. Znaczy ile. No bardzo wcale nie tak wiele, ale wiecie, w doniczce ważne, że kwitnie. Zobaczcie, jakie te petunie przepiękne. Uwielbiam te kwiaty właśnie w takich doniczkach. I patrzcie na porzeczkę. Porzeczka już jest mocno czarna, no ale cały czas bardzo mocno kwaśna. Chyba że już po prostu nie było słońca i ona już się nam zupełnie nie zmieni. Tutaj poproszę popatrzeć, jest już cukinka i dużo więcej kwiatów. O, już dwie widzę. Także już niedługo będzie jedzone. Radzio, jak widzicie, płot tutaj wszędzie malował, także jest wymalowany ładnie płot. Tutaj nasza magnolia jak korona. No i tutaj patrzcie na nasze drzewo choinkowe. Drzewo choinkowe? Nie, na choinkę, tak? <laughs> Na świerk. Jak wyrosła. Tutaj dzisiaj grzebaliśmy też z Radkiem trochę. Jednego krzaka wyciął, bo nam coś zaczął schnąć, także wyciął tak zupełnie
Naga.
do końca. Co, szkodniczku? Co, szkodniczku? A o tym głośniku właśnie mówiłam. Zobaczcie, to jest JBL. Gośka ogólnie miała czarny, ja chciałam czarny, ale z tej nowej wersji nie było już czarnego. I powiem wam, że to jest taki dźwięk, to takie maleństwo. W ogóle to jest wodoodporne, tak? Mówiłeś? Radzio? Do 30 metrów. I powiem wam, że naprawdę jest moc, jest naprawdę prześwietny.